Hej kochani, dzisiaj zabieram Was na Partynicę. Brałam udział w szkoleniu z horse agility i dzisiaj mamy ostatnie spotkanie. To szkolenie prowadziła pani Karolina Mazurkiewicz. Mieliśmy 5 spotkań po parę godzin. Dzisiaj jest już takie finalne spotkanie, na którym zaprezentujemy wszystkie umiejętności. Horse agility naprawdę nauczył mnie komunikować się z koniem, starać się go zrozumieć. Robimy mega dużo fajnych sztuczek, pewnie będziecie mogli zobaczyć, jak kłusujemy, jak pokazuje Galileo różne przedmioty, na przykład parasolka. Będziemy próbować wchodzić do przyczepy albo wchodzić na podest. <laughs> Może to wydawać się dla kogoś, kto nie jest związany z końmi, trochę dziwne na początku, bo ludzie nie wiedzą, że konie są aż tak płochliwe i jak wygląda ta praca z koniem, ale jeżeli się przyjrzycie dokładnie, to zobaczycie, jak ja i Galileo próbujemy nawzajem się zrozumieć i ile odwagi on nabrał przez te wszystkie szkolenia. Jestem bardzo też wdzięczna Michałowi, bo poprosiłam go, żeby przyjechał trochę pokamerować dla Was, bo ciężko samemu tam operować i skupić się na zadaniach. Horse agility opiera się na idei pozytywnego wzmocnienia, dlatego zobaczycie, że ja często będę chwaliła Galileo, głaskała go, bo nagrodą jest nie tylko podanie smaczka, chociaż to też jest dobra nagroda w wielu przypadkach, ale można też po prostu nagrodzić konia głosem, tak samo jak pieska. Ważny jest nasz ton, ważna jest nasza intencja. Jeżeli chwalimy, to naprawdę jesteśmy dumni z tego, co koń zrobił. Czasem po prostu danie chwili odpoczynku jest też dla konia nagrodą, kiedy koń może sobie przemyśleć dane ćwiczenia. Często miałam tak z Galileo, że jeżeli było dane trudne ćwiczenie, on jest takim perfekcjonistą, chce wszystko idealnie wykonać i potem się trochę stresuje, jeżeli nie zna tego ćwiczenia na przykład. Później, jak już tam trochę spróbował, je wykonał, była chwila pauzy i on sobie wtedy oddychał, relaksował i spuszczał to powietrze. Pewnie będziecie też mogli często usłyszeć, jak używam słowa target. Galileo już zna to słowo i wie, jak na nie zareagować. Idea jest taka, że jeżeli coś pokazujemy target, wtedy konik ma dotknąć to nosem i sprawdzić, co to jest. Uważamy wtedy, że to jest dobre wykonanie zadania i przydaje się to na przykład przy wchodzeniu do przyczepy. Wtedy możemy po prostu wskazać na dany przedmiot, który koń już jakby utożsamia, że to jest ten target, mówimy target i koń sobie wejdzie do przyczepy. Oczywiście to może nie być aż tak proste, ale jakby ten target może nam pomóc w różnych sytuacjach. Weźcie też proszę pod uwagę, że ja nie jestem w żadnej mierze specjalistką i dopiero się tego wszystkiego uczę, dlatego też czasem będę mogła dawać złe sygnały albo źle się zrozumieć z Galileo, wtedy zawsze proszę Karolina o pomoc. Także my musimy się też nauczyć operować swoim ciałem, głosem, jeżeli dane ćwiczenie jest nowe, to uczę się tego i ja, i koń.
Wow, ale to wszystko czadersko wygląda, jak jest takie słoneczko. Jak widzicie, mój outfit, czapeczka prosto z Rzymu, zeszłoroczna. Tak naprawdę nie różni się dużo mój strój od jazdy konnej do trenowania agility, tylko mogę sobie mieć dłuższy płaszcz.
Przykleję sobie też ogrzewacze, chociaż mamy 9 stopni we Wrocławiu. Także piękny dzień. Jutro jest w ogóle zimowe liczenie, monitoring zimujących ptaków wodnych. To Michał będzie chyba brał w nim udział, a ja zobaczę, czy mi się będzie chciało do Parku Wschodniego podejść, bo tam częściowo tą trasę, częściowo wzdłuż Odry robią chłopaki. No a odnośnie agility to dzisiaj jest ten ostatni dzień, więc jest mi trochę przykro, bo bardzo lubię Galileo i lubię z nim pracę. Zazdroszczę trochę ludziom, co mają własne konie, bo mogą sobie fajną taką ścieżkę zaplanować rozwoju i rozwijać się razem z koniem, a ja tak sobie tutaj tu wynajmę takiego konia, tutaj pójdę na taki kurs i tak pracuję troszkę z różnymi końmi. No i wiadomo, jak to jest, że najfajniej byłoby po prostu ze swoim zwierzakiem to trenować. Ale i tak Galileo zrobił super progres. No i ja też, bo w sumie wcześniej nigdy nie miałam z tym do styczności, więc rozwijam się też w tym temacie takiej pracy z ziemi. A jak zwykle wyjechałam na styk, zostało jeszcze 13 minut do rozpoczęcia kursu. Mam nadzieję, że uda mi się nakręcić trochę, jak to tam wygląda, jak te koniki wyglądają na padokach, ale to zobaczę. Posłuchajcie tych wszystkich kawek i gawronów. Tutaj jest parę setek gawronów i kilkadziesiąt kawek. Nie wiem, czy one tutaj nocują, ale zazwyczaj jak tutaj przyjeżdżam na szkolenie zimą, to one są. Czas udać się przed stajnię, gdzie jest miejsce zbiórki. Cześć, Galuś. Hej.
Teraz biegnę do przodu, jak coś nas nagrać, jak wychodzimy. Aż tak to nie wiemy, Galileo, czy ci nie wejdzie, nie?
A pogłaskaj go tym?
No tak! Widzisz, on teraz tego sam dotyka, bo się nauczył, że to jest target. Tak. Target.
Ale tego trzeba się nauczyć.
Target. No. Target. Target. Tak. Super koń.
Tak, taka mięska, ona się po prostu umie.
Tak.
Nie? I to samo w tych sytuacjach kryzysowych, gdy ona
Tak. A teraz pójdziemy tam na podest i postawimy jedną nogę na podeście.
się zastanawiać, tylko stanie.
Tak.
I Kasia właśnie bardziej do przodu.
Dobry koń.
O tak, właśnie.
Dobry koń.
On zna podnoszenie nóg, więc wydaje mi się, że gdybyś stanęła z boku, to w łatwy sposób on by podał tą nogę na podest, ale zacznij sobie od tego podeściku, nie? Od tego większego, nie?
Okej.
Bo tutaj musi dać troszkę wyżej.
Dobry koń. Dobry koń. No chodź. No chodź. Chodź. No dobry koń. No dobry. Tak. Boże, czy my to mamy na kamerze? Brawo.
No brawo, koniu. Tak. Na dół. Tak. Nie, nie ta komenda. Nie ta komenda, bo on zna inne przejścia też, wiesz?
Popatrz. Pozycja. Taka. Tutaj. Tu. Bok. Tu. Ej. Ej, halo. Tu. Tu.
Czyli w twarz idę.
Nie tu. Nie tu. I też tu tak jakby. Ej. Obudź się.
Bawi się wyczerpał.
Tak, bo się właśnie nie zrozumiał. Nie w tą stronę. O tak, super. Teraz tylko pilnuję właśnie. Rozumiesz? Popatrz, moje nóżki idą tu. Bo jest za blisko tutaj łopata. Nie?
Target. Gali, target. Tak. Dobry koń. Boi się. Dobry koń.
Nie. On myśli, że to może jeść z tego.
Co to jest tu, Galu? Co to jest tu za zabawka?
Okej.
No.
I do
Tak. No tak. Super zabawa. Super zabawa.
Muszę tam linę sobie. Nie, nie, nie. Możesz się? O, super! Tak! O, to się tak?
Tak. Target. No.
Super!
Pięknie, tak.
On by się z chęcią w ogóle bawił tą piłką, mam wrażenie. A może na podest, a może to?
A może to jeszcze nie wiem. No kurczę, super.
Świetnie!
No.
<laughs> Świetnie!
Super. Jak się zrelaksowałem. Nie, już nie idziemy. No i będziemy mieć tam jedną sesję pół godziny i później będzie kolejna grupa i będziemy mieć kolejne pół godziny potem. Co byśmy jeszcze nagrali? Praca z koniem to fajna zabawa, a dzięki Karolinie nauczyłam się, jak lepiej mogę komunikować się z końmi.
Jeszcze na koniec po całusku.